Bardzo.
Dziękuję Pani Marszałek, Szanowna Pani Minister. Już część pytań padło na Komisji Zdrowia, nie będę ich powtarzać, bo finansowanie to Pani wyczerpała. Ja chcę zapytać tylko o to, no bo jak procedowaliśmy ustawę o Funduszu Medycznym, to ten fundusz w ogóle służył do innych zadań, jak procedowaliśmy tutaj w Senacie. Czy te samorządy, na których ciężar będzie spoczywał zorganizowania tych centrów, tych oddziałów, bo ja to, że trzeba je zorganizować, nie mam żadnych wątpliwości, bo geriatria jest potrzebna w obecnym systemie ochrony zdrowia, będą mogły liczyć jeszcze na jakieś inne wsparcie z jakichś programów, czy przewidujecie Państwo inne wsparcie pozafunduszowe? Bo pragnę przypomnieć, że w ogóle no, w Polsce jest ogromny dług zdrowotny i pieniądze z Narodowego Funduszu powinny iść na leczenie i na walkę z tym długiem zdrowotnym i tego nie odrobimy w najbliższym czasie, więc takie racjonalne gospodarowanie funduszami publicznymi jest tutaj bardzo ważne. Czyli czy będą samorządy mogły liczyć na jakieś inne środki finansowe? I druga sprawa to też padło, ale ja nie usłyszałam odpowiedzi na komisji. Cały ciężar opieki geriatrycznej czy organizowania tej opieki obecnie w Polsce ciąży na, na organizacjach pozarządowych. One wspierają lokalnie tych seniorów. Czy Państwo przewidujecie, może jest jakiś pomysł, jakąś współpracę z tymi organizacjami, bo to one najczęściej są bardzo zaangażowane w opiekę nad pacjentem senioralnym. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Senacie, co do kwestii, co do kwestii finansowania, Fundusz Medyczny od pierwotnego projektu, zresztą to też ustawa uchwalona z przedłożenia pana prezydenta, był już kilkakrotnie zmieniany, ten zakres jest, ten zakres był rozszerzany. Miałam chociażby zaszczyt prezentować Wysokiemu Senatowi ostatnią zmianę dotyczącą badań, badań genetycznych i finansowania właśnie z Funduszu Medycznego. Tutaj ustawa określa dwa rodzaje, czyli z jednej strony świadczenia opieki zdrowotnej, z drugiej strony Fundusz Medyczny, natomiast no pozostaje cał, pozostają, nie, nie są w żaden sposób wyłączone przepisy te dotyczące finansowania, finansowania dochodów jednostek samorządu, samorządu no w tym, no na tym etapie oczywiście głównie, głównie powiatowego, kwestie dotacyjne, więc w tym zakresie przepisy oczywiście z całą, z całą formą ich konstruowania w rocznych budżetach tutaj oczywiście to, te, te przepisy pozostają również, również w gestii. Co do kwestii, co do kwestii współpracy z organizacjami pozarządowymi. Ustawa jest ukierunkowana jednak na, na prowadzenie działalności działalności medycznej i takie jest podstawowe założenie. Mowa jest o tym, aby z jednej strony, przepraszam, to tylko jeszcze jedna dygresja, bo o tym pan, pan przewodniczący, pan senator sprawozdawca mówił, a to się łączy z pytaniem też pani pani senator. Mamy połączenie zgodnie z projektem, aby był związek trzech centrów z jednym oddziałem, z jednym oddziałem geriatrycznym. To jest również celowo zaplanowane, aby jednocześnie ta ustawa wymuszała i rozwój, w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, i rozwój centrów, i rozwój oddziałów geriatrycznych, bo ich w ostatnich latach również przybyło. Obecnie jest tych oddziałów sześćdziesiąt cztery W dwa tysiące piętnastym roku było ich, było ich pięćdziesiąt cztery, więc ta, ta konstrukcja ustawy tutaj w tym zakresie jest, jest spójna. Myślę, że to miejsce, które ewentualnie byłoby do zagospodarowania takiej współpracy, to są kwestie te związane chociażby z edukacją, z tą częścią edukacyjną, która ma być również za, za, zaproponowana, zaproponowana w centrach. Tutaj to jest oczywiście oferta kierowana dla, przede wszystkim dla tych osób w rodzinach, które opiekują się, opiekują się seniorami. Dziękuję bardzo.